Cześć, witam was na moim kanale w kolejnym odcinku i dziś będziemy sobie znów grać grę, jednakże znów nie w grę, znaczy no poniekąd komputerową, tylko tą przeglądarkową. Raz już jeden taki odcinek mieliśmy, gdzie graliśmy grę przeglądarkową właśnie na stronie lego kropka com, mam się pełno takich gier. Tu teraz na narożniku wam się wyświetli odnośnik, jeżeli nie widzieliście pierwszego odcinka. Ja trochę za ciosem w ostatnim odcinku również gry nieklockowej, absolutnie na moim kanale, który był w sobotę. Również była taka gra z Wisimi w roli głównej. Dziś sobie zagramy w inną grę z Wisimi w roli głównej. Nie, i co to będzie za gra? Zobaczymy. Mamy bananiaka, który się tu buja. Pierwszą grą, w którą graliśmy, byli Guardians of the Galaxy. Taka spoko przeglądarkowa gra. Tu mamy póki co bardzo ładną grafikę. Queen whatever wanna be match. Spodziewam się, że to będzie prosta gra, gdzie musimy po prostu dopasować yy, brakują, znaczy klocki do, do, do siebie. Zaraz zobaczymy. Play, takie bardzo oszczędne to menu. Ready. Wow, wow, wow. Aha, dobra, bo ja się już bałem, że to będzie, wiecie co. <laughs> Że sobie się bałem, że... Ale co mam zrobić? Dobra, aha, mam... Dobra. Wiem, o co chodzi. Widzicie, musimy składać je w trójki. A, banalna gra, aczkolwiek z faj... O, o, wow, patrzcie jakie kombo. Aczkolwiek z fa... te rakiety, rakiety, rakiety. A, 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 a to... Aha. Tego mi nie punktują, więc to zrobiłem niepotrzebnie trochę i, i gdzie są rakiety? A, czekajcie, bo ja z rakietami się trochę na, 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 namęczymy. Aha, bo tam jeszcze movesy, patrzcie, mam tylko siedemnaście movesów. Gdy przez pewien czas nic się nie dzieje, widzicie, komputer nam podpowiada, migając nam dwoma pozycjami, to co się dzieje. No potrzebujemy rakiet, to przede wszystkim. E, e, nie, fajna gra, dwieście osiemdziesiąt punktów. Ciekawe, czy po tym skakujemy w inne movesy, w inne rzeczy i tak dalej. To się zaraz wszystko oczywiście okaże. czternaście movesów do końca. Ajajaj, a mi brakuje dużo. E, tu się jakiś... Gdzie, gdzie są, tu są rakiety, ale co ja nic nie zrobię z tymi rakietami, bo no bo co ja z nimi mogę? Nie, to mi... Dobra. I to... O, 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 o! Aj, zepsute troszkę, bo patrzcie. Kurczę, jakby tu była jeszcze jedna rakietka, ale by było czadowo. O, i teraz mi to ładnie. Nie, nie, tak, tak jest, zeszło mi to ładnie. Dobra. czterysta siedemdziesiąt punktów. Gra na szczęście nie jest na czas, tylko na movesy i to jest spoko. Nie no, fajna gra, taka bardzo fajny remix yy, gry, nie? Bo ja takie lubię gry na myślenie, bo wtedy mogę się popisać moim I Q, nie? I, i, i to jest właśnie teraz taka okazja. O, teraz patrzcie, cztery skoczy, ło, i mam pięćset siedemdziesiąt. Czy to się... Nie, to się nie zmieniło. Ajajaj, myślałem, że wiecie, to się w tym momencie zmieni i zastąp-, będzie zastąpione czymś innym. Więc czekamy, co się dzieje, bo osiem movesów do końca. Nie podpowiadaj mi, gro, swoją inteligencją chcę się popisać, ale co mi to da? Rakiet potrzebuję, rakiet, rakiet, rakiet. Dobra, koniki już mamy, więc nie potrzebujemy. Potrzebujemy tej formy. Ajajaj, a to nie... Dobra, tu mamy tą formę. Okej, to mamy spełnione, więc jeszcze potrzebujemy rakiet, a rakiet jak na złość nie mamy tu dużo. Tu mamy to, ale widzicie, rakiety... Dobra, jest tu rakieta uzbierana. A jeszcze jedna rakietka by się przydała bardzo mocno i mamy tu rakiety, ale one są dwie. I zaczyna to bardzo źle wyglądać niestety, bo mamy trzy movesy do końca, a rakiet nie mamy w ogóle.
Ajajajajaj, czyżby, czy, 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 czy moja inteligencja przegra walkę z tą grą? Um, jeden move do końca, a jak nie zdarzy się... No i nie zdarzył się cud. Nie zdarzy się cud, został jeden move do końca, a brakuje nam rakiet. I rakiet tu mamy, tu mamy jedną rakietę, drugą rakietę mamy tu. A co mi tu podpowiadasz, co mi to da? Nic mi to nie da, bardzo że naprawdę teraz cud się zdarzy i... Może się zdarzyć cud. Nie zdarzył się cud, mamy game over. <laughs> Aaa, przegrałem grę, a dziewięćset dziewięćdziesiąt punktów, whanabe jest smutna, wisimi, ale dwie gwiazdki mi wszystko mi dali. More games now, play a game, ja się nie dam tak łatwo tej grze. To jest, mówię, gra na inteligencję, może tylko dlatego, że siódma trzydzieści osiem rano i, i ja się jeszcze nie obudziłem, bo to w tej, o tej godzinie to ludzie normalnie śpią, a nie grają w jakieś klockowe kucyki. A, czy mamy dokładnie te... Patrzcie, na starcie już wystartowaliśmy i już mamy te. Mamy inne zupełnie figurki i to jest bardzo fajne, bo to świadczy, że gra za każdym razem jest inna, czyli możemy do niej często wracać, by sobie tutaj w inne formy... A nie bądź taka łatwa gra! By sobie w innej formy, że tak powiem, ciupać. A, dobra. Mhm. I klik, klik, pa... Ale to mam wrażenie, że ta runda się dzieje sama w stosunku do poprzedniej. Patrzę, mam trzy rundy, ja jestem za połową. No dobra, trzy dinozaury potrzebujemy. Dinozaurów jak... A dobra, tu mam dinozaura. A nie pokazuj mi tam kunia, nie chcę kunia. E, trzy korony potrzebuję. Korony też jak na złość możemy zrobić w dwóch ruchach, bo tu wyjątkowo nic lepiej nie mamy. E, więc zrobimy sobie tu. Nie podpowiadaj mi, hyc. Aha, nie mogę, dobra, nie mogę zrobić ruchu, jeżeli nie mogę, wiecie, dobra. To jest trochę głupie, nawet słabym powiedział, ale dobra, okej, rozumiem, taka gra ma zas-, nie podpo-, ja nie patrzę na podpowiedzi, ostatnio już mi gra podpowiadała i dobrze widzieliście, jak skończyłem. Nie chcę takich podpowiedzi, ja, mój mózg jest wystarczający, żeby sobie dał radę samemu. Te co teraz? <laughs> Nie, dobra, mamy, cyk, cyk, dobra, patrz, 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 patrz i dobra. Tu mi brakło jednego, sześćset czternaście mówców do końca. Nie, no fajne, czuję, że gra będzie taka wciągająca, mówię, no, można się tu nieźle pobawić. Uh, nie, nie, nie słucham, jak już mówię, a tak, to są takie dziwne znaczki, nie? Um, <laughs> czy, czy to, to, co, nie, dobra, to są jakieś dziwne znaczki i, i ja ich też nie słucham absolutnie. A może konik ten, nie, konik też, też nie ma podpowiedzi. Dobra, to musimy, zejdziemy z konika. To na mnie dużo, czemu mi tu zeszło? Czy to, bo tu coś drgnęło, ja nie wiedziałem co, widzieliście? Wy macie ten luksus, że możecie sobie spojrzeć, wiecie, na powtórkę. Ja nie wiem, co mi tam drgnęło, że tak powiem. Nie, nie patrzę na, uwierzcie mi, nie patrzę na podpowiedzi. Tego konika potrzebujemy i szkoda, że nie możemy tych zamienić dwóch ze sobą. I czemu nie mogę? To jest głupie, że tak nie mogę. Znaczy mówię, rozumiem, szanuję zasady gry, ale e, dobra, tu możemy zamienić. Patrzyłem, teraz tu nic nie drgnęło. Dobra, mamy tego zrobionego. Potrzebujemy dalej koron i potrzebujemy dalej e, koników. I źle to wygląda. dwanaście rund do końca, a nic nam się ładnie tu nie układa. No dobra, teraz spojrzymy akurat na podpowiedź, bo nie miałem wyboru. Mm, korony, dalej nie mamy koron.
Um, dobra, gra wbrew pozorom, jak widzicie, nie jest taka prosta. Um, pytanie, czy ja na przykład mogę się zaklinować w tej grze i całkowicie nie móc co zrobić? No, teraz muszę skorzystać z podpowiedzi, bo tak mówię, trochę się przyklinowałem i nie mam pojęcia, co robić. Ciekawi mnie, czy mogę całkowicie się zaklinować. Dobra, mm, dobra, dobra, teraz mi trochę zeszło, za mało cały czas, ale mamy korony. O to mi chodziło, osiemset siedemdziesiąt koron. I nie wiem czemu... Aha, dobra. To jest odpowiedź na moje pytanie. Gdy nie mamy już ruchu i gra w tym momencie nam przetasowuje całkowicie ten. I całkowicie zmieniło tę sytuację, bo nagle mam koniki. Przynajmniej mam te trzy koniki i brakuje nam jeszcze jednych koników. I to już nie wygląda <laughs> dobrze, bo spójrzcie, siedem ruchów do końca, a brakuje nam jednych koników. Tu mamy dwa, nic z tego nie zrobimy. Tu mamy dwa, nic z tego nie zrobimy. Bardzo znów to nieciekawie wygląda, ale spróbuję się poratować. Może wiecie, spadną trzy koniki naraz pod rząd i, i w jakiś sposób nas to mocno uratuje. A może nie i bardzo zapowiada się, że nie. E, musimy próbować. Cztery movesy do końca i znów przegram grę? Bez jaj. Ale muzyczka fajna w tle. E, bardziej pionowo. Pionowo mi więcej doda, tak? I jest szansa, że tu mi wpadnie koń, czego potrzebuję, że tak powiem, na gwałt. No i blokada znów. I znów, znów, znów. Znaczy gdzieś to pewnie coś mogę. Dobra, tu mi podpowiada, ale... Eee... No dobra. Ale nie spadł mi koń. Co mi z tego, jak mi nie spadł, że tak powiem, koń? O, koń, dwa ruchy do końca. I muszę kombinować tak, żeby spadło mi tego jak najwięcej. I, i faktycznie tu boję się, że gra... O. Tyle mogła dla mnie zrobić. I nie było przetasowania. I to niestety kończy się źle. <laughs> Kolejny raz przegrywam z grą. Okej. Nie mówię, bo już mam jeden ruch, ale to już nie wiem, jaki cud musiałby się wydarzyć, żeby, żeby... Dobra. Nie było szans na cud. Drugi raz mamy game over. Dobra, trzecie, po trzecie i ostatnie podejście robimy i, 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 i dwie gwiazdki znowu. Nie more games, play game. Nie, gra jest naprawdę fajna, widzicie, na inteligencję. Wbrew pozorom mi się dwa razy nie udało. I teraz pytanie też, na ile mi się nie udało, bo no jestem nieudolna, na ile mi się nie udało, bo faktycznie gra tak uczyniła. Ale no zobaczmy, poczekajcie, mamy jeszcze raz, znowu trzy różne figurki i dobra, jedziemy. Nie będę słuchał twoich tych. Cyk. Mhm, dobra. E, tych potrzebujemy trzy, cyk i idzie dobrze i że tak powiem, o jak idzie. Początkową rundę też spokojnie, pamiętajcie, pochwaliłem na początku, że się sam rozwiązuje, a później tak przegrałem. E, początkowo idzie mi znacznie lepiej, bo jakby więcej własną inteligencją tu widzicie uzyskuję, bo faktycznie robię to swoimi ruchami w tym momencie, a nie gra, że mi tutaj coś podpowiada. A rakiety mam w kolekcji, nie mam rakiet w kolekcji, za to mam to w kolekcji. To mi nie da dużo, bo mało mi nowych elementów dojdzie. Mimo wszystko, jak widzicie, poszło całkiem zacnie. Mamy uzbierane już te kokardki, prawie mamy uzbierane koniki, potrzebujemy jeszcze teraz uzbierać te o. Yy, I idzie nieźle całkiem póki co, ale ja mówiłem już, nie dam się zwieść tej pozornej sytuacji. Yy, ba, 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 ba. Dobra, tu mi zejdą trzy, dobra, tu by się przydał jeden. Zostały mi tylko te czerwone, śmieszne dinozaury. I dinozaury to są w ogóle... Dobra, i tu mi powinno trochę, ale nie, do, tak, o, przeszedłem! Przeszedłem, tak jest, patrzcie jak pięknie, w dziesięciu movesach.
I can change my form to something else if this makes you uncomfortable.
I zastanawiam się teraz, patrz, jeszcze punkty stukam. I na ile gra jest losowa? Ale czemu jest koniec? Czy właściwie czemu nie ma końca? Dobra, domyślam się, o co chodzi w grze. Domyślam się, że chodzi o to, że mamy spełnić te trzy i wtedy fajnie jest koniec. To są takie zadania dodatkowe, lecz mimo wszystko to jest taki, wiecie, dodatek. Ile więcej punktów możemy zdobyć, a mimo wszystko gramy te dwadzieścia rund i jest koniec. Gra po prostu testuje, ile my przez dwadzieścia rund uzbieramy tych postaci i tyle end of story wynikiem się możemy pochwalić. Natomiast czy czymś różni się game over od takiej gry spełnionej, jak mamy teraz? To się okaże zaraz, no bo zaraz skończymy. siedem movesów do końca. Eee, no bardzo ciekawe. Nie, bardziej mi się... Nie, bardziej mi się pionowo opłaca. Eee, więc to mnie bardzo... Bardzo to bardzo ciekawi. Jak to się jeszcze skończy? Czy tam będzie dalej napis game over? Czy na przykład your victory i, i, i będzie jakiś napis... Nie to chciałem zrobić! Abraham! No nie to chciałem zrobić. Tam był bardziej opłacalny ruch. tysiąc sto sześćdziesiąt punktów, ciekawi mnie. Nie no, mówię, gra fajna, inteligencję sobie możecie przetestować, porównać się nawet ze mną, czy wam się za którym <laughs> razem wam się uda. Um, dobra, bach. Ma, mało tego bacha poszło, ale trudno. I jestem spełniony i tak, zero movesów, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta punktów, a to jest game over. Dobra, kochani, tak czy siak, zobaczycie napis game over na końcu, a natomiast to się różni tym, że mamy wisimi uśmiechniętą. Gwiazdki określają to, ile spełniliście tych, wiecie, z trzech oczekiwań. Na tym polega ta gra. Nie powiem, bardzo fajna, prosta gra. Trzy rundy w jedenaście minut rozegrane. Prosta gra na trzy minutki, gdzie możecie wpaść, zagrać, sobie przegrać albo wygrać, to już zależy od was. To tak czy siak wygrywacie, tylko zależy ile gwiazdek. Nie, fajna gra, ja wam polecam. Lego kropka com, jeżeli chcecie swoje mózgi rozruszać, jak najbardziej fajna gra. Mam nadzieję, że podobają wam się takie odcinki, nie tylko z tych gier Traveller's Tales i, i, i piszcie mi to w komentarzu, że wam się podobają, wtedy oczywiście będzie ich tutaj więcej. A wam bardzo dziękuję za kolejny wspólny odcinek, widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach, tym razem już z gier komputerowych, wideo. Bye!